Witajcie. Zauważcie, że skoro zło bywa przedstawiane jako potrzebne lustro dla człowieka, to dlaczego tak często ma na nas niekorzystny wpływ? W teorii rozwój człowieka powinien opierać się na procesie uczenia poprzez błędy, naturalnym i koniecznym, aby wzrastać. Człowiek od początku swojego życia przypomina małe dziecko, które poprzez własne doświadczenia zdobywa wiedzę o świecie. Spójrzmy na prosty przykład. Dziecko, które nie posłucha ostrzeżenia ojca i wsadzi palec do kontaktu, spotyka je wtedy ból, krzyk, płacz, łzy. Ale po chwili, gdy emocje opadną, uświadamia sobie, to było niewłaściwe. I z dziecięcą energią idzie dalej, gotowe na kolejne doświadczenia. To właśnie jest naturalny proces nauki, błąd, konsekwencja, zrozumienie i rozwój. Problem pojawia się wtedy, gdy ktoś, w tym przypadku rodzic, z przesadnie pojmowanej miłości chciałby dziecko całkowicie chronić, wyręczać je we wszystkich obowiązkach, nie dopuszczać do sytuacji trudnych, usuwać każdą przeszkodę i izolować od cierpienia. W efekcie wyrósłby człowiek niezdolny do samodzielnego życia, zagubiony, niezaradny i nieszczęśliwy. Innym słowy, ktoś, kto nie przeszedł prób i nie zdobył siły, pozostaje kaleką w świecie, który wymaga odwagi i samodzielności. Tak samo działa to w skali całej ludzkości. Cierpienie miało być narzędziem rozwoju, miało uczyć pokory, samodzielności, odpowiedzialności i właściwych wyborów. Jednak siły ciemności przejęły ten mechanizm i całkowicie go wypaczyły. Zamiast pozwalać człowiekowi uczyć się i wzrastać, zaczął używać cierpienia w sposób systemowy, jako narzędzia niszczenia i degradacji. Zmieniono sam program, same idące cierpienia, zamiast prowadzić do duchowego wzrostu, prowadzi ono coraz częściej do jego zaprzeczenia. Zamiast budować wewnętrzną siłę, staje się narzędziem podporządkowania, manipulacji i zniewolenia. Tak powstało coś, co można nazwać prawem totalnego podporządkowania. Na czym ono polega? Na dominacji jednego człowieka nad drugim, na wprowadzaniu agresji i podziałów, na uczeniu społeczeństw, że kontrola, rywalizacja i przemoc są naturalnymi drogami życia. Skutkiem tego prawa jest utrata duchowości, odcięcie człowieka od jego naturalnej siły wewnętrznej i od prawdziwego sensu doświadczeń. Człowiek zamiast wzrastać dzięki wyznaniom zaczyna ulegać systemowi, który zabiera mu wolność i odbiera wiarę w sens życia. A ludzkość zamiast rozwijać się ku większej świadomości, dryfuje ku wynaturzeniu i duchowej pustce. I tu właśnie kryje się prawdziwy dramat, bo cierpienie, które powinno być lustrem i nauczycielem, zostało zamienione w kajdany. Zamiast wyzwalać, zaczęło więzić, a to od nas, od naszego przebudzenia i świadomości zależy, czy rozpoznamy tę różnicę i zdecydujemy, jaką drogą chcemy iść.